Pokażemy Wam parę miejsc w centrum Sheffield. Hello.
A few moments later.
Oto jedna z atrakcji w Sheffield. Barki. Z tego co wiem, można sobie barkę wypożyczyć. A teraz podejdziemy do jednego z fajnych aut. To jest takie fajne autko. Tutaj takie fajniutkie. <laughs> Nie wiem, ale Joris jakiś, marka Joris. Morris, przepraszam, przepraszam. Tutaj są siedzenia fajne w kształcie grzybka. Pewnie jakby jak jest ciepło, można sobie coś zjeść, przekąsić. A tu mamy jakieś bary, restauracje. Dzień dobry.
Jeśli chcecie zobaczyć więcej atrakcji, piszcie w komentarzu.
Dziękujemy Wam za oglądnięcie naszego pierwszego filmiku.
Zasubskrybujcie, jeśli wam się podobało i chcecie więcej.
Pa, pa!
Pa, pa!
A przychodząc drogą do barki, <laughs> zauważyliśmy fajną atrakcję, którą Wam właśnie zaraz pokażemy.